Więc nazywam się Natalia Klimek. W sierpniu tego roku skończyłam 16 lat i teraz chyba odpowiem na kilka pytań od dziewczyn z SMS-u. No. Jak zaczęła się Twoja przygoda z koszykówką? No, zaczęłam grać od 5 roku życia. Moja mama zapisała mnie na zajęcia, bo byłam dzieckiem, które się nie wyżywało w domu, nadmiar energii. Zapisała mnie na koszykówkę i mając 5 lat zaczęłam trenować i spodobała mi się i gram do teraz. Jaki jest Twój pseudonim boiskowy? No, dziewczyny w sumie w klubie mówiły na mnie Klama, albo po prostu po nazwisku, bo szybciej i łatwiej. Jaki masz charakter? No, myślę, że jestem dość uczuciową osobą, która łatwo się nie poddaje i jest pozytywnie nastawiona do życia. Mocne strony na boisku. No, myślę, że rzut z półdystansu i wejście pod kosz z prawej strony najmocniej, z lewej to tak średnio, ale z prawej no to jest mocna strona moja. Co chciałabym poprawić w grze? No na pewno lewą rękę, to na pewno. I obronę, przede wszystkim obronę. No najważniejsza jest obrona, jak każdy wie. I to u mnie trochę leży, ale jak nad tym popracuję, jak teraz pójdę do SMS-u, to na pewno się to poprawi. Kim chciałabym zostać w przyszłości, gdzie grać i na jakiej pozycji? No, myślę, że tak jak każda dziewczyna, która gra w kosza, chciałabym zostać profesjonalną koszykarką i grać na najwyższym poziomie. Myślę, że albo na poziomie Ekstraklasy Polskiej, albo gdzieś za granicą. No, na pozycji 2-3, tak jak teraz. Największe osiągnięcie i wspomnienie z życia sportowego. No, moim <laughs> największym osiągnięciem jest 5. miejsce na Mistrzostwach Polski w tym sezonie. A najmilsze wspomnienie to też chyba to. W sumie teraz ze Szczecinem to zdobyliśmy to 5. miejsce, a wcześniej to nawet nie wyszłyśmy ze stref z Kołobrzegiem. Także myślę, że to jest duże osiągnięcie i bardzo miłe wspomnienie. Po co idziesz do SMS-u? Myślę, że po to, żeby się oczywiście doszkolić, żeby grać na najwyższym poziomie w swoim roczniku, poznać nowych ludzi i nauczyć się wielu nowych rzeczy. Jak motywujesz się przed meczem? Próbuję się wyciszyć, słucham muzyki No i to chyba tyle. Nie zawsze może to wychodzi, ale jak już się uda, to potem jestem skoncentrowana na meczu i mocno zmotywowana do gry. Ulubiona piosenka. No dużo jest takich piosenek, ale myślę, że ulubioną piosenką jest Wherever I Go, One Republic.
Czas na ulubiony pokarm, cynamonik, proszę bardzo. Przepiękny. Uwaga.